Szanowni Państwo, przed wyborami politycy wiele obiecują. Mówią o tym, co to dobrego zrobią dla ludzi, kiedy Polacy obdarzą ich zaufaniem. Kluczem do tych słów jest słowo wiarygodność. Warto przypomnieć, co robili wtedy, kiedy mieli realny wpływ na władzę w Polsce. Co mogli zrobić, a czego nie zrobili. Kluczem do tych deklaracji, do tych obietnic jest właśnie słowo wiarygodność, a o tej wiarygodności polityków świadczą nie słowa, a czyny. Dlatego warto sięgnąć do przeszłości i przypominać o tym, co politycy robili wtedy, kiedy nie myśleli jeszcze o kandydowaniu. Taki polityczny wehikuł czasu. Władysław Kosiniak dał twarz najgorszym, jak słyszeliśmy tutaj zacytowany przed chwilą przez polityka Platformy, twarz najgorszym historiom. Był twarzą, był ojcem, ojcem chrzestnym reformy, która była antyspołeczna, antypracownicza. Dlatego dzisiaj mamy prawo do tego, ażeby zapytać, dlaczego to zrobił, dlaczego firmował właśnie takie działania rządu, którego był członkiem, był koalicjantem, rządu, który, przypomnę, wtedy, kiedy był kryzys gospodarczy, zamiast pomagać Polakom, mówił: pieniędzy nie ma i nie będzie. Rządu, który głosami polityków koalicyjnych radził głodnym dzieciom, ażeby jadły szczaw i mirabelki. Albo też politycy koalicyjni mówili, że w Polsce nie ma kultury jedzenia śniadań. Rządu, w którym ministrem odpowiadającym za sprawy zdrowia był pan Arłukowicz, którego sposobem i taką radą na naprawę sytuacji w służbie zdrowia było sprzedaj cztery szpitale. To są cytaty polityków Platformy, prominentnych polityków Platformy, którzy byli wtedy członkami rządu razem z Władysławem Kosiniakiem, który nie reagował na takie działania i na takie słowa, ale przede wszystkim na takie czyny swoich kolegów rządowych. Więcej, Kosiniak-Kamysz próbuje dzisiaj budować oto taką wizerunek, że jest nowy w polityce. Nie wie, nie rozumie. On jest przecież od niedawna. Tworzy taką kreację. A przecież jest politykiem, który jest w polskiej polityce i tak jak już wcześniej powiedziałam, miał na nią realny wpływ, realny wpływ na rządzenie od bardzo dawna.
Jest też w tej chwili zdeterminowany, by upychać gdzieś z tyłu partyjnych kolegów z P S L u i tę P S L-owską kończynkę w starych kazamatach, starych biur poselskich ukrył głęboko, dodał sobie przymiotnik nowy i próbuje tworzyć takie wrażenie, że jest właśnie nowym, świeżym politykiem na scenie politycznej w Polsce. Kosiniak jest tak nowym politykiem w polskiej polityce, jak obywatelski i ludowy był rząd Platformy i P S L u. KosiniakKamysz dał twarz rządowi, który praktycznie zaniechał dialogu społecznego. Problemy górników rozwiązywał w ten sposób, że strzelano do nich plastikowymi kulami. Nie było dialogu, nie było programów, które wspierałyby ludzi w kryzysie. Mamy dzisiaj prawo pytać pana Kosiniaka, dlaczego był w tym antyspołecznym rządzie? Dlaczego przeprowadził reformę podwyższającą wiek emerytalny do sześćdziesiątego siódmego roku życia? Dzisiaj bardzo często Kosiniak pochyla się nad problemami rolników. Mówi, jaki to jest zatroskany. A przecież jego kolega partyjny, właśnie z P S L u, pan Sawicki, wtedy kiedy rządzili, mówił o rolnikach frajerzy. Kosiniak-Kamysz reformą podniesienia wieku emerytalnego wydłużył ten wiek emerytalny dla kobiet, które pracują na wsi, które pracują w rolnictwie, o dwanaście lat. Panie Kosiniak-Kamysz, niech pan dzisiaj odpowie Polakom na te wszystkie pytania. Wehikuł czasu czeka.